Jesteśmy w Murder Mystery jako. Aha. O. Widzimy, no to już będzie murder może, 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 nie może. Może to być murder. Aha, to jest murder. Nie wiem, dlaczego kto tam lata, nie wie, nie mam zielonego pojęcia. Murder biegnie z nożem. W ogóle ona w ogóle ma noże, czy co? O, na szczęście ma. Tu, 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 tu. Jezu, jest GG, no co GG? Co GG, że nawet noża nie pokazywałaś? Fajna skórka. Jaka fajna? Kto fajna skórka, ja się pytam. Jaka fajna skórka, o złodzieje. Dobra, to będzie. Nie, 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 nie. A, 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 1, 2, 3, A, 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 5, 2. Co ty? Nie, nie wiem, nie rozumiem. Ty ujopusych. Jewewix. Ona jest naprawdę sus, wiedziałem. Wiedziałem, że ona będzie sus. Sas! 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 To nie jest ko... Co to nie jest kot. To jest impostor kot. Saskot.
Okej. To było trochę podejrzane. Ej. Najdziwniejsza ta. <laughs> Przetrwanie. Eliminacja. Zwycięstwo. Najwięcej przetrwania. Co, ona tylko jest niewinnym? Współczuję. Jak ona była szeryfem, to już papa. Ja jestem dobrym kotkiem, to na pewno nie jestem impostorem. Dzień dobry, widziałam tam impostora, tamten z jakimś ogniowym nożem. Tak, ogniowym nożem. Tym pomarańczowym. To jest taki... Jak on się nazywał? Może się nazywać Yui. O, tak. On ma mnie... O, ten on. O, pomarańczowy widocy. Widocy. Jestem dobrym kotem, nie chcę zabijać. Nie chcę zabijać. Nie chcę zabijać. Nie lubię zabijać. Super! Tajemnica morderstwa. Kto jest impostorem? Ja. <laughs> Ja. Ja nie... Boże, on się wyłysał. To jest Roblox czy co? To jest chyba pan Ro... Nie, bo on był łysy później. Przed chwilą był łysy. Ale chyba nadal nie jest łysy. Dzięki Bogu. <laughs> Co jej się... Coś jest... A halo? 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 Ha, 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 ha. A, a, aha, ha, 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 ha. Among Us. Naprawdę są sus. I teraz zaraz zrobię.
O, co to było? Kto to był? Widziałam przed chwilą nóż, to... Co jej się dzieje naprawdę? Ej, jak on... Czekaj, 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 czekaj. Jak ona mnie trafiła, że ja przez... Ona nawet z daleka umie zabić. Nie da się tak. Co? Ej, naprawdę, co jej się dzieje, naprawdę? Co one... Kot na pewno jest ten, szeryfem. A tak, kot jest szeryfem chyba. Chyba, nie wiem, zapomniałem. Ale chyba szeryf umarł. Szeryf chyba umarł. Ale murder jest w garażu jest. Oj, ma przechlapane. Jak pójdzie na górze, ma przechlapane. W ogóle tam i co ja jestem tam. Co tutaj się działo? Jakaś impreza była tutaj. Ja. W takim miejscu by się schował. A już? Ta, to ona sobie zrobiła reseta. Ja nie wierzę. Ta, ona wyszła z gry. Ona wyszła z gry. Panie, ja nie. Wyszła z gry. Jupi, już mamy spokój z nią. Ta, szeryf umarł, czyli on był bohaterem naszym. Chomik. Chomiczando! Chomiczando, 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 do, do, do. Kot mnie denerwuje, kot mnie goni, kot mnie goni, kot mnie goni. Jakiś podróba Robloxa mnie goni. Chyba podgląda. Jeszcze nic się nie dzieje, nikt mi ten nie pokazuje, że ja jestem. On już z bronią strzela? To jest nawet czas gry się nie zaczął. Na pewno chomik jest mi mordercą, bo chodzi za nim.
Kurczę no! A! Nie wiem, co ci kiedyś zrobię. Porwę cię dwoma cukierkami. Złodziej. Złodziej broni. To jest murder, to jest murder, to jest murder. To jest murder. To jest naprawdę murder. Ktoś zdechł. Kot chyba zdechł. Kot nie żyje. Widzowie, kot nie żyje. Chyba. Chyba. <clears throat> A, żyje, dobra. Dobra, dobra, nie, no dobra, żyje, żyje, żyje. <laughs> Dobra, ja się chyba schowam. Jeżeli się podobało, zostaw suba, lajka, życzę wam miłego dnia i do zobaczyska w następnym odcinku. Tutaj się dużo dzieje. <laughs>